Guys, where are you going? <laughs> Witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj snujemy się po mieście. Troszeczkę bez celu. Jeszcze mamy końcówkę świąt. Jesteśmy w bardzo znanym budynku Queen Victoria Building. Pięknie tutaj jest. W samym centrum miasta. To większość dzisiaj biznesików jest pozamykana. O, choinka. Wow. Pięknie. W fajnym miejscu usytuowana. Czyż ten budynek nie jest piękny? Warto przejść przez ten budynek. Mieści się przy ulicy George Street. Coś pięknego. Ale większość dzisiaj tych kawiarenek, sklepików pozamykana. Jest dwudziesty piąty grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego jeszcze.
So we have to go out.
O, idziemy na zewnątrz. Dzisiaj nie ma tutaj za bardzo nawet gdzie sobie usiąść. Fajną tutaj czekoladę sprzedają na jednym stanowisku. Właśnie Grace chciała kupić czekoladę, ale niestety zamknięta. A tam jest kawiarnia na końcu. The star is here. Let's go.
Stair or
Stair. Tak. Idziemy schodami. Budynek dosyć stary, zabytkowy. Nie wiem z którego roku. Oczywiście na bogato. Coś takiego jak Harrods w Londynie. Taki dom towarowy. To się wychodzi.
Tu też jest znana katedra chyba. Zapraszam Grace dzisiaj na kawkę.
Merry Christmas, everyone.
Może Merry Christmas, Merry Christmas.
From Andrew and me to all of you.
Of course. Oczywiście wesołych świąt od Grace dla was wszystkich. <clears throat> A wiecie, że Grace idzie do pracy? Jeszcze specjalnie dzisiaj żeśmy wyszli tak wcześnie, żebyśmy mogli być razem. Eee, oczywiście tam, gdzie ona pracuje, to jest full booking i wejściówka dzisiaj, dwudziesty piąty grudzień, kosztuje za jedną osobę. To jest taki bufet. Zresztą kręciliśmy o tym odcinki dwa już. pięćset dwadzieścia dolarów za jedną osobę. Dwie godziny jedzenia dosytu. E, no to jest bardzo drogo, bo normalnie chyba ta wejściówka kosztuje od stu trzydziestu do stu sześćdziesięciu dolarów. Zresztą możecie sobie wyobrazić na bogato. A dzisiaj mało tutaj ludzi. Chyba większość wyjechała z miasta. Nawet nie ma artystów. Pamiętacie? W tym świątecznym odcinku właśnie tutaj żeśmy sobie spacerowali z kobietami i bardzo dużo ludzi tutaj było. I co chwilę grał jakiś artysta uliczny. A dzisiaj puchy. Gracia, what do you think about?
We cannot go in. It's all closed. There's no option.
A.
Oh, look at the shoes. It's on sale, darling. Ready for tomorrow. Boxing Day.
O, sale, sale wszędzie. Przed e, końcówką roku to wiadomo, że ogromne wysprzedaże są. Czasami Sydney jest strasznie takie nudne miasto. Nie zawsze się może tutaj podobać. Choć jak ktoś by tutaj przyjechał pierwszy raz, to oczywiście wszystko fajnie, fajnie. Ale z czasem, tak jak my tutaj jesteśmy sześć lat, to normalnie ja nie wiem już w ogóle, <laughs> gdzie, gdzie te vlogi dla was kręcić. Troszeczkę jest e, taki dzień świstaka. Lepiej po prostu wybrać się jakieś ciekawsze tereny, typu robić odcinki chyba Urbex. Dajcie w ogóle mi znać, czy podoba wam się taki odcinek spacerowanie bezcelowe po mieście, czy wolicie właśnie takie odkrywanie, które robię przeważnie solo. A z Grace to tak jak tutaj widzicie, dosyć bezpiecznie. Grasia. Słuchajcie, Grace musi iść już do pracy. <laughs> See you, Grasia. See you.
A ja ruchem skoczka na szachownicy przeskoczę przez Barangaroo.
Kiss me.
A, mm.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
I'm going to work now. See you later, guys.
Yeah. See you night time.
Yeah.
Have a good day at work, Gosia.
You too.
I will miss you.
Take care. <laughs> Take care.
Take care.
Ciao, guys. Ciao.
Bye, Gracia. No, ja tutaj przeskoczę e, Barangaroo i tam może zobaczę, jak się coś fajnego będzie działo, to coś nakręcimy, a jeśli nie, to po prostu będzie krótszy i nudny dzisiejszy vlog. Zobaczcie, ile tutaj tych cruiserów przypływa. Wszystkie oferują porządne jedzenie, wycieczki świąteczne. Jest w tej chwili tego bardzo dużo i co chwilę widzę, że sporo ludzi wysiada. Oczywiście w środku full wypas, jakieś zespoły grające na żywo, panie tańczące na stołach, co tylko chcesz. Nie wiem, cena biletu prawdopodobnie z pięćset dolarów za taki rejs z jedzeniem i z piciem, plus atrakcje. Pytanie, czy chciałbym się przepłynąć czymś takim? Oczywiście, że tak, choć kiedyś byłem na takiej jednej imprezie świątecznej. No fajnie, fajnie było. Miło wspominam. Dobra, to wszystko, jeśli chodzi o Barangaroo i lecimy tam dalej. Tutaj też już parę razy przechodziłem i pokazywałem wam te e, jachty. A po lewej stronie sporo restauracji. Czyli jak znajdziecie się w Sydney, to warto oczywiście tutaj przejść na Darling Harbour. Obecność obowiązkowa. No to marina oczywiście, a z drugiej strony remontują. Też tam powstaną prawdopodobnie restauracje i jakieś apartamenty. Widzę, że bardzo dużo ludzi na lunchu teraz jest. Jest godzina obiadowa. Trzecia dwadzieścia.
No i jest jakaś atrakcja typu karuzela. Świąteczny klimat, <laughs> ale oczywiście nie dla mnie. Szukamy dalej. A cel jest taki, że szukam czegoś dla siebie w tym smutnym jak mieście. No i opuszczamy Darling Harbour. Wbijamy się do miasta. A więc tak, spadam na tramwaj i <laughs> spadam do domu. Sytuacja jest wręcz tragiczna. Wszystkie restauracje, nie pół, puby, takie, gdzie można się napić browara, zamknięte. A chciałem z tego skorzystać będąc samemu. Jeśli ma tak to wyglądać w mieście, że są otwarte tylko jakieś restauracje, do których na pewno nie pójdę samemu. Mówię pas, łapię tramwaj i wracam do domu. Za osiem minut mam, także spoko. Jakieś piętnaście minut i będziemy w domu. Podsumowując cały dzień, to chyba lepiej dzisiaj byłoby pracować za podwójną stawkę, tak jak Grace zrobiła.
E S marks
No nic, piętnaście minut jesteśmy w domu. Tam też można się zresetować.
This stop is Surry Hills.
Szkoda, że nie razem z Grace, no ale niestety czasami tak bywa. Rozstania też dobrze robią. No i okej. Jeszcze trochę z buta. Jesteśmy w domu. No i cóż, moi drodzy, pokazałem wam Sydney takie, jakie jest naprawdę, czyli czasami naprawdę nic szczególnego. Snuję się po mieście dla zabicia czasu. Uciekam przed samotnością.
Ale to wszystko na dzisiaj. E, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Oczywiście jak Ci się ten film podobał, zostaw komentarz, lajka. Jak Ci się nie podobał, to dislike'a, nie ma problemu. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!